Witam wszystkich, to kolejny odcinek z Warcrafta trójki. Dzisiaj trochę goli, kurwa, goli mnie gardło. Boli mnie gardło, <laughs> ale nagramy sobie kampanię bodajże teraz Nocnych Elfów. Ostatnio udało nam się zakończyć kampanię tutaj bodajże orków. Inwazję na Kalimdor. Teraz mamy tutaj taką elfkę o bardzo fajnych takich, fajnym dużym łuku oczywiście. No i zobaczymy, co będzie w tej kampanii. Tą kampanię nie pamiętam aż tak dobrze jak te poprzednie, ale myślę, że da radę się ogarnąć jakoś. Okej, to oglądajmy więc. Wrogowie u bram, rozdział pierwszy. Kurde, nie lubię tych elfów, jacyś tacy dziwni są, pojebani. Nie lubię. W Ashenvale zaczynamy, to jest taka lokacja, w WoWie też. Ponad Orgrimarem. Dobra, heroiczna ofiara Groma Hellscreama, który zajebał Manrota. Zdjęła klątwę demonów, która siedziała na orkach. Tylko że jest taka sytuacja, że po chuj oni nam to gadają, jakby tu teraz elfami graliśmy. Ci, co chcą obejrzeć sobie poprzednie odcinki, to sobie obejrzą, co tam się działo. A my mianowicie tutaj na elfach powinniśmy się skupić. No ale dobra, mimo to połączone siły orków i ludzi wkroczyły do lasu Ashenvale, aby sprawdzić, czy wciąż istnieje zagrożenie ze strony demonów. Czyli zaraz, zaraz. Oni zajebali Manrota i teraz nakurwiają do lasu, żeby zobaczyć, czy tam demonów nie ma. Dobra, jakaś Tyrande, przywódczyni strażników nocnych elfów, sądzi, że obcy przyniosą jej wpierdol. Jej kurestwu.
Wybacz, kapłanko, ale już od wielu godzin wpatrujesz się w horyzont nad Ashenvale.
Wyczuwam jakąś ciemność czającą się w lasach. Mam wrażenie, że się tu zbliża.
Zielonoskórzy, którzy zabili Cenariusa?
Może, a może coś jeszcze.
Przyłóżcie się! Jaina i wódz orków chcą, by bazę wzniesiono jak najszybciej.
Ha! Nie powinno nas tu wcale być. I nie powinniśmy łączyć się z orkami.
Jesteśmy tu, żeby zabić pozostałe demony, człeczyno. Wasze szczęście, że mamy wspólny cel.
Dobra, ludzie, zajmijcie się swoimi sprawami. Wracajcie do pracy.
A więc ci orkowie i ludzie myślą, że mogą jak zaraza przetoczyć się przez nasze ziemię? Pożałują, że postawili stopę w Ashenvale. Zbudujemy własną bazę i zajmiemy się obcymi w odpowiedni sposób.
Jestem za, ale elfów nie lubię, bo mają twarze jakoś dziwnie spłaszczone. Tak, widzicie, o? No, na filmiku było bardzo dobrze to widać. Dobra. Możemy zaczarować kopalnię tutaj. Oczarować.
Drzewo życia jest sercem osady nocnych elfów.
Aha.
Użyj zdolności drzewa, aby oplątać korzeniami kopalnię złota. Następnie wyślij ogniki, aby wydobywały kruszec.
Oni nie są zbyt mili, wiecie?
Wola bogini jest święta.
O, siema.
Natychmiast. Na Elun. Wola bogini jest święta. Ogniki to przyjazne duchy wydobywające złoto i wycinające drewno do budowy naszych osad. Wznoszą także budowle potrzebne nam do ćwiczenia wojowników. Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
I chuj.
Za Kalimdor!
Szykujemy się do opuszczenia tego miejsca, kapłanko. Straszne zło szerzy się w tej krainie i nie pozwolę, aby zniszczyło mój lud. Niestety nie możemy odejść bez reszty naszego plemienia.
Nie obawiaj się, najstarszy. Odnajdę twych współplemieńców i przyprowadzę ich do ciebie.
Dziękuję ci, kapłanko. Wynagrodzę cię za twą pomoc.
Co ty mi tutaj będziesz opowiadał za głupoty przestraszliwe?
Za mało złota.
Dobra, tak tu jeden sobie pobiegnie na ten, na pachty. A my byśmy sobie to zbudowali, tylko mamy za mało życia. No dobra.
Ashretor Aman. Na Elu.
Wynagrodzisz nas za pomoc.
Księżycowe studnie są źródłem naszego pożywienia i siły. Możesz wybudować dodatkowe studnie, aby wyżywić więcej oddziałów.
Elfy jakieś dziwne, wodę wpierdalają ze studni.
Wola bogini jest święta. Natychmiast.
A tu nic nie poleciało, no ale dobra, zobaczmy, co tu jest na przykład.
Wola bogini jest święta.
Nie, nic. To pojedziemy.
Aby wyćwiczyć więcej jednostek, wznieś prastarego drzewca wojny.
Ja pierdolę.
Dobra, już możemy? Drzewiec wojny się tworzy. A tutaj wolę te wszystkie jednostki mieć trochę bardziej tak poukładane.
Słucham głosu Elune.
Strasznie wolno oni się tworzą w porównaniu do innych.
Wola bogini jest święta.
O. Chociaż złoto nam się wydobywa w miarę szybko.
Ashretor Aman. Na Elune.
Tylko tam mało złota jest tylko. A nie, trochę jest.
Wola bogini jest święta.
To zobaczmy, co tutaj jest.
Jestem gotowa.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Cały mój misterny plan poszedł teraz w piździec, bo musimy studnię jak najszybciej wybudować.
Nie możemy tu budować.
Bo inaczej ogników nie będziemy mogli tworzyć. Trochę głupio, że wziąłem tych ze sobą łuczników.
Słucham głosu Eluny. Niech tak będzie.
Ale chociaż teraz wiemy, że oni...
Wola bogini jest święta.
O, siema.
Twój budynek jest gotowy.
Enduli Retat.
Dobra, studnia się robi, ten jeden ognik nam zginął i widzicie, teraz nie możemy dotworzyć nic, bo... O. Bo nie. To ty skoczysz na pachty. Ty może wytworzysz nam jeszcze jedną studnię.
Bogini wzywa.
O.
Na Elun. Wola bogini jest święta.
Twój budynek jest gotowy.
Tu byliśmy wcześniej, to pójdziemy tu.
Niech tak będzie.
Jakieś ulepszenie, ni chuja. Dobra, to zrobimy sobie dwa. Oni sobie wrócą. Dotwórzmy sobie jeszcze kilka ogników z dwa.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Wskaż drogę.
Ja! A nie, bo to nasza puszcza.
Nic więcej nie mów.
Ashretor Aman.
Ach, te elfy beznadziejne są jedne.
Na Elun.
Jestem gotowa.
Wola bogini jest święta.
Elfiki.
Niech tak będzie. Natychmiast.
Dobra, co my tutaj mamy?
Niech tak będzie. Natychmiast.
Nic.
Niech tak będzie.
Twój budynek jest
Natychmiast.
A tu?
gotowy.
Na Elun. Natychmiast.
O, siemka.
Na Elun.
Jestem gotowa.
Natychmiast.
O, proszę bardzo.
Anudora. Na Elun.
Już budynek jest gotowy? No super. To wy się ładujcie do środka, a my tutaj zbudujemy może... Ile tu tych ogników pracuje? 3. No dobra, no to zbudujemy sobie studnie jeszcze więcej. Dużo studni musi być. Gdyż one mi tutaj bardzo, bardzo pomagają.
Nie możemy tu budować.
Czemu?
Dobra, więcej łuczniczek. Tutaj fajnie, że one nam doszły z dołu.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Mamy już jakiś pierwszy item, pierścień ochrony, który nam zwiększy pancerz, chociaż my tak walczymy bardziej...
Wola bogini jest święta.
O, deszcz pada. Bardziej na dystans.
Natychmiast. Wola bogini jest święta. Za Kalimdor!
Dobra, niech oni się skupią na bohaterze, co nam tu gówno zrobią.
Imię Cenariusa.
Ale wolno coś atakują.
Anudora.
Twój budynek jest gotowy.
Słucham głosu Elune.
Że jednak ten bohater niech trochę ucieknie.
Enduli Retat.
Poświęcimy jedną łuczniczkę po prostu.
Twój budynek jest gotowy.
Niech tak będzie.
Dobra, zniszczmy barykadę.
Wola bogini jest święta.
Tutaj już jesteśmy dotworzeni, tak?
Jestem gotowa.
No to teraz tak, ty jeden wracasz do tego. Jeden wracasz do tego, a my ile tych łuczniczek możemy mieć?
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Mamy teraz raz i 6, czyli 7, tak? Mamy 5, czyli jeszcze dwie.
Czekam. Może być.
I możemy jeszcze wytworzyć na przykład ogników. Też dwa ogniki sobie zrobimy. Dobra, tu już ekipa leci, a my w tym czasie chcemy zobaczyć, czy tutaj nie ma żadnych itemów pochowanych.
Ashretor Aman. Na Elun.
Czy jesteśmy goli i weseli.
Jestem gotowa.
No właśnie, przecież my możemy sobie odnawiać życie od...
Anudora.
O, to mam super pomysł. Pomysł po prostu przegenialny. Postawimy sobie tutaj tą studnię.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
O, patrzcie. Mikstura do leczenia, to super, bo właśnie tego potrzebowałem.
Wola bogini jest święta.
Tu zwój ochrony to już tak średnio.
Na Elun.
No dobra.
Niech tak będzie.
Pojedziemy sobie teraz w dół.
Wola bogini jest święta. Niech tak będzie.
Górą, dołem, nie wiem już w końcu.
Natychmiast.
Jeszcze trochę tych musimy uwolnić tutaj.
Imię Cenariusa. Na Elun.
O.
Natychmiast.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Co, co, co?
Niech tak będzie.
Ale jak to?
Na więcej nie mów. Strzelaj.
Ja wam tu zaraz dam. Ładnie to tak. To sobie zbudujemy gdzieś wyżej trochę, nie ma sprawy.
Czekam.
Tu walczyć z nami.
Zrobione.
A nas jest tu dużo więcej niż wam się wydaje.
Na twój może być.
Bogini wzywa. Anudora.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Oj, nie chcę tego tracić.
Natychmiast.
Ale stracę.
Enduli reta.
A oni stracą dużo więcej, dobra.
Zrobione.
Kurde, jakieś pudła dostaliśmy, nie wiem od czego. Co, oni strzelać nie umieją?
Słucham głosu Elun.
A, mówiłem, że ci...
Nic więcej nie mów.
Ash Retor Aman.
Że te elfy to takie dziwne, wiecie?
Na Elun.
Dobra, dotwórzmy sobie 3 co najmniej. Tu mamy te i tutaj można włączyć to, żeby to się automatycznie regenerowało nam. Teraz wystarczy, że
Słucham
Twój
sobie tu
głosu Elun.
budynek jest gotowy.
podbiegniemy.
Niech tak będzie. Na Elun.
Widzicie, oni się sami uleczą.
Jestem gotowa.
A my w tym czasie już lecimy do drewna. Dobra, ile tych jeszcze możemy dotworzyć? No dobra, tu będzie jeszcze jeden, czyli dwa. Czyli będziemy mogli jeszcze... Zaraz, niech policzę. 4. Czyli raz, dwa, trzy, cztery.
Jestem gotowa.
Bogini wzywa.
Okej, tu jednej brakuje, no to jeszcze poczekamy, aż ta wróci.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
I ci, co tutaj będą, to będą nas bronić. A my skoczymy sobie na górę.
Niech tak będzie.
Zobaczymy, co jest na przykład tu.
Wola bogini jest święta.
Tu mamy jakiś nieodkryty obszar, tutaj też, ale tu raczej nic nie ma.
Jestem gotowa.
Możemy sobie stworzyć sowę. Niech bohater już tam lepiej leci.
Słucham głosu Elun.
I ta sowa sobie pozwiedza. Na przykład ten obszar mnie bardzo interesuje. O, o, super.
Zrobione. Jestem gotowa.
Ash Retor Aman.
Orkowie, gryfy. Tutaj jest to.
Jestem gotowa.
Tutaj, tu nic nie będzie już pewnie. A nie, tu jakaś droga jest. Więcej orków. Wiwerny. Dobra, tą jedną łuczniczkę możemy tam wysłać.
Na twój znak. Jestem gotowa.
Się tworzy jeszcze jedna, zgodnie z moimi obliczeniami. Ta. No dobra, to tyle odkryliśmy, że już wiemy, co tutaj trzeba zrobić.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Na pewno musimy zniszczyć ten budyneczek.
Na Elun. Niech tak będzie.
A jaka jest główna misja? Zabij paladyna, okej. Ja na razie jeszcze nie... A co tutaj jest? Nic. Dobra, mamy od cholery tych elfów.
Ash Retor Aman.
Jeszcze jedna jest.
Czekam.
Pani elf. A ty ile masz jeszcze many?
Bogini wzywa.
A ty nie marnujesz many jako tako. No dobra, to to poleci tutaj.
A my w tym czasie wyruszymy tutaj na łowy.
Ashretor Aman.
O, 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 o.
Natychmiast.
Super.
Anudora.
Tego gryfa trzeba uszkodzić. Tutaj wielkie obrażenia nam będzie robił.
Za Kalimdor.
Dobra, teraz drugiego.
Anudora.
O, o, o. I w tym czasie już sowo, sowo. A nie mogę cię stargetować. A już tak. Dobra, to my tutaj się zajęliśmy tym.
Słucham głosu Elune.
U, tu jeszcze są... Tu jest fullback złapany, fajnie. Zabijmy tych chłopów, paropów. Dobra, teraz pytanie, czy ja chcę wracać, czy ja chcę iść dalej.
Na Elune.
Chyba jednak pójdę dalej.
Niech tak będzie.
Jeżeli nam jakieś jednostki zginą, to sobie weźmiemy te z bazy.
Na Elune. Niech tak będzie.
Trochę daleko tutaj jest do
Na Elune.
powrotu.
Imię Cenariusa. Natychmiast.
Fajnie.
Na Elune.
Czyli jeszcze będzie nam brakowało jednego fullborga.
Anudora. Enduli Retat. Wola bogini jest święta.
Dobra, to lećmy sobie tutaj. Może tu będzie jakiś, chyba tu był nawet jeden złapany. Ale może zaraz ta droga prowadzi tu, więc najpierw
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Natychmiast.
pójdziemy się naprawić.
Wskaż drogę.
Oni nam tutaj chcą zniszczyć tą fontannę, a nie wiedzą, że my tu dysponujemy jednostkami.
Spróbuję.
O kurde, nie, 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 nie.
To wszystko za proste. Może być. Nic więcej nie mów. Masakra.
Zabijmy sobie tego.
To wszystko za proste.
Dobra, jeden i tak zginie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Spróbuję.
A tu trzy powinny się wyrobić. Tutaj strzelcy już są.
Bogini wzywa. Za Kalimdor.
Dobrze, że my mamy z tyłu tą do regeneracji zdrowia. Nam jako tako nic nie zrobią.
Anudora.
Wyżej się trochę cofnijmy.
Słucham głosu Elune. Za Kalimdor.
O, teraz możemy na to ruszyć. Tutaj włączymy sobie dodatkowe obrażenia będziemy zadawać. Dobra, teraz się podleczmy.
Wola bogini jest święta.
Tutaj oni już są wyleczeni, super. Dotworzymy sobie jeszcze jedną łuczniczkę.
Bogini wzywa.
Ile wy tu macie życia?
Okej, dwie są trochę osłabione, ale myślę, że dadzą radę przetrwać. Jak tam szybko tej wraca życie?
Jestem może być.
Powolutku. Dobra, ruszmy tutaj na to.
Nic więcej nie mów. Zrobione.
I zobaczymy, co te fullbringi mają dla nas w nagrodę.
To wszystko za proste.
O!
Masakra.
Dokładnie.
Strzelaj. Nic więcej nie mów.
Super.
To wszystko za proste.
Coś tutaj jeszcze jest, co by nas mogło nam tutaj zagrozić.
Jedna strzała, jeden trup.
Chciał jednego fullbringa znaleźć, a nie wiem, gdzie on się mniej więcej znajduje. Może się tym zajmijmy teraz, po zniszczeniu tego.
Próbuję.
No bo wiecie co? Zrobimy to tak, że włączymy tą sowę.
Ashretor Aman.
Ta sowa będzie nam szukała tego jednego fullborga, fullbringa, czy on, jak on tam się zwał, tak zwał. Ja myślę, że on gdzieś tutaj może być. Ale dobra, zobaczmy. Tu już mamy wszystko zwiedzone jako tako. Tu jest jeden chłop. Nadzieję, że oni będą w sieciach gdzieś tutaj połapani, ale jednak nie. Może tutaj? O, tak.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Właśnie tak. Dokładnie tak.
Bogini wzywa.
Ja zagrażam. No to lecimy sobie tutaj, przejdziemy tędy i po prostu dojdziemy do fullborgów, fullbringów, ja zawsze mówię.
Niech tak będzie.
Okej, czy my przez tą bazę nie będziemy się musieli przebić? Chyba raczej nie.
Na Elun.
Na Elunę powiadasz?
Niech tak będzie.
Dobra.
Wola bogini jest święta.
Tylko wystarczy, że ich tutaj uwolnimy i chyba coś dostaniemy za to.
Natychmiast. Wola bogini jest święta.
O kurde. Słabe są te.
Enduli retat.
Dlatego dobrze, że ich nie tworzyłem poprzednio.
Natychmiast.
Tylko oni chyba zatruwają, ale nie tu.
Na Elun.
Dobra, zadanie zostało uaktualnione.
Natychmiast.
Może zniszczmy sobie to.
Imię Cenariusa.
Pewnie się rzucą na nas zaraz, za to, że ich tutaj zaatakowaliśmy. O kurde, co tak wolno schodzi?
Niech tak będzie.
Może podejdźmy bliżej, tak żeby wszystkie łuczniczki mogły strzelać.
Enduli retat.
Ale tutaj same dystansowe jednostki to jest jednak masakra. Strasznie wolno schodzą budynkom na przykład. Budynki strasznie wolno schodzą.
Wola bogini jest święta.
Dobra. Zabijemy sobie penonów. Jednostki schodzą dosyć szybciej, ale mogłyby też szybciej schodzić.
Natychmiast.
Jednak same łuczniczki to tutaj jest złe połączenie.
Wola bogini jest święta. Natychmiast. Na Elune.
No i kurde, nic nie było w skrzyniach, co to ma znaczyć?
Niech tak będzie.
Dobra, polecimy sobie tutaj. Odnowić sobie nasze życie, a w tym czasie bohater skoczy do tych fulborgów, które znajdują się tu i zobaczymy, co oni dla nas mają.
Ashretor Aman. Niech tak będzie.
I myślę, że tutaj w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek. Co będzie w następnym, to zobaczycie sami. Co otrzymamy za zrobienie zadania z fulborgami. No dobra, to zapraszam wszystkich do oglądania kolejnego odcinka i dzięki za oglądanie.
Na Elune.